Cześć wszystkim, przyjaciele na kanale Waylohr. Dziś pokażę Wam, jak usunąć dźwięki tła i szumy w Audacity. Wybierz potrzebny klip i kliknij przycisk Efekty. Tutaj znajdziesz reduktor szumów, tak się to nazywa, jeśli tłumaczyć dosłownie, czyli szum, redukcja szumów. Klikamy na redukcję szumów, do tego musimy wybrać odpowiedni klip. Zaznaczamy, klikamy efekt, szum, redukcję szumów i tutaj ustawiamy czułość redukcji szumów. Oto decybele. Tak, mniej więcej takie ustawienia powinniśmy mieć. O tak. I to będzie tłumić szum. Widzicie, zapisuje się automatycznie. A nie, samo się nie zapisuje. Sekundę. Teraz się zapisze. Trzeba kliknąć Get Noise. Wcześniej trzeba kliknąć profil, tak? Teraz dostrajamy to. Zazwyczaj używa się takich ustawień. Ale ogólnie dobierz czułość i stopień redukcji dźwięku i kliknij OK. Gotowe. Po czym klip zostaje oczyszczony z niepotrzebnego szumu. Te ustawienia dobiera się indywidualnie do stopnia zaszumienia ścieżki dźwiękowej. Ale trzeba to przetestować. Z wami był Waylohr. Do zobaczenia.